Sudetia. Odcinek drugi. Zasępiona twarz prezesa Rady Ministrów wisiała ciężko nad raportem, który wertował od kilku minut. Pozostali zgromadzeni w gabinecie obrad w milczeniu oczekiwali, aż odezwie się pierwszy. Nikt z obecnych nie miałby odwagi, by przerywać jego proces myślowy, a ci, którzy dotychczas próbowali, kończyli zazwyczaj na peryferiach poważnej polityki. Upływające z mozołem minuty wzmagały poczucie gęstniejącej atmosfery, a nerwowe gesty coraz częściej doskwierały przybyłym. Marazm przerwał wreszcie sam premier, odsuwając stanowczym ruchem ręki leżący przed nim stos kartek. Podniósł ostre niczym brzytwa spojrzenie wprost na ministra infrastruktury, jak gdyby próbował przeszyć jego czaszkę błękitem swoich źrenic. Twarz korpulentnego mężczyzny przybrała barwę szpitalnej ściany, a palce zacisnęły się na trzymanej przed sobą czarnej teczce. Kiedy zamierzasz to rozwiązać? Rzucił premier bez ostrzeżenia. Z wysuszonych ust ministra zaczęły wydobywać się niezrozumiałe mlaśnięcia i pochrząkiwania. Miotał się jak prosie przy pustym korycie, gdy gałki jego oczu chaotycznie poszukiwały wsparcia wśród obecnych na zebraniu. Szybko zdał sobie sprawę, że na polu bitwy, którą i tak już przegrał, został całkowicie sam. Dlaczego nie jestem zdziwiony? Czy ktoś jeszcze ma jakieś pomysły? Kontynuował, nie dając dojść do siebie wciąż zszokowanemu politykowi. Wszyscy zdawali sobie sprawę, że w tym wypadku ktoś został już zapewne w głowie premiera wytypowany. W myśl zasady najlepszą obroną jest atak, głos postanowił zabrać jeden z niewielu, który miał odwagę wejść z głową rządu w polemikę. Dobrze zbudowany, choć wiekowy, generał Wrona, szef Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, wygładził siwego wąsa. Panie premierze, nasi najlepsi ludzie są już w drodze na miejsce, zaczął krzepkim i donośnym głosem. I wsadziliście ich, jak mniemam, do bryczki. Przepraszam, nie rozumiem, panie premierze. Eryk Stolberg, od kiedy tylko zaczął karierę polityczną niemal pięćdziesiąt lat temu, zdawał się być zawsze o krok przed innymi. Gdy antykomunistyczna opozycja toczyła nierówną walkę z systemem, on przygotowywał struktury, które z marszu przystosują się do kapitalistycznej rzeczywistości.
Do perfekcji opanował sztukę publicznego kamuflażu, dając sobie możliwość pociągania za sznurki zza kulis, jednocześnie nie narażając się na konsekwencje tak częstych zawirowań na scenie politycznej. Gdy kolejni działacze staczali się na przestrzeni lat w sejmowy niebyt, ten z gracją baletnicy tworzył wokół siebie w pełni oddane środowisko, które w końcu doprowadziło go do upragnionej władzy. Stolberg ponownie przysunął do siebie raport, na który łypnął od niechcenia. Pięć dni. Tyle dokładnie minęło, od kiedy przerwaliście pracę. Generał zrozumiał przytyk. Momentalnie przybrał więc defensywną postawę, próbując wyjaśnić opieszałość działania służb, za które był odpowiedzialny. Nikt nie podejrzewał, że awaria może być efektem sabotażu, panie premierze. Dopiero wczoraj otrzymaliśmy informację przekazaną przez policyjnych śledczych, potwierdzającą, że w sprawę najprawdopodobniej zaangażowane były osoby trzecie. Osoby trzecie, wyszeptał pod nosem Stolberg, intensywnie wertując znane tylko sobie myśli. Skoro swoją niekompetencją doprowadziliście do przerwania przeze mnie wizyty w Stanach, oczekuję głów osób, które za to odpowiadają. Niezależnie od tego, czy będzie to brudny łeb zaszczanego ekologa, czy kogoś z was. Macie dwa dni, żeby wznowić odwiert. Kontynuował, ponownie przenosząc spojrzenie na ministra Pupkę. Ten bez namysłu przytaknął kilkukrotnie, chociaż można było odnieść wrażenie, że nie do końca docierały do niego wypowiadane przez przełożonego słowa. Wrona, ten sam termin dotyczy również ciebie. Grdyka generała podskoczyła, przepuszczając niewielką porcję śliny wprost do żołądka. Panie premierze, obawiam się, obawiam się, że nie zamierzam z tobą negocjować, przerwał mu Stolberg. Premier opuścił gabinet jako pierwszy bez żadnego pożegnania. Tuż za drzwiami, w całkowitym milczeniu, krokiem zrównał się z nim niski, barczysty mężczyzna z przystrzyżoną równo szczeciną, typową dla zawodowych żołnierzy. Gdy dotarli do zachodniego skrzydła kancelarii, gdzie w zasięgu wzroku nie znajdował się nikt z personelu, premier zwrócił się do niego bez odwracania wzroku. Chcę być pewny. Działajcie. Ochroniarz skinął głową, po czym bez namysłu wybrał numer na ekranie swojego telefonu. Zbieraj ludzi. Ruszamy za dwie godziny. Rzucił beznamiętnie, po czym obrócił się na pięcie, by chwilę później zniknąć za rogiem korytarza. Gdy tylko znalazł się w swoim prywatnym gabinecie, prezes Rady Ministrów usiadł ciężko za masywnym, mahoniowym stołem, chwytając dłońmi oparcie krzesła. Ascetyczne pomieszczenie doskonale rezonowało z charakterem Stolberga.
W powietrzu unosiła się intensywna mieszanka zapachów paczuli oraz drzewa sandałowego, a brak jakichkolwiek dekoracji wzbudzał niepokój w każdym, kto miał wątpliwą przyjemność się tam znaleźć. Powolnym ruchem wsunął dłoń pod blat stołu. Ledwie słyszalne kliknięcie niemal idealnie zgrało się z pojawieniem się niewidocznej dotąd szufladki. Z jej wnętrza żylastymi palcami wyciągnął niewielkie pudełko w kształcie sześcianu, na dnie którego spoczywał srebrny pierścień. Przyglądając się grawerunkowi, poczuł, jak zalewa go fala pogardy i obrzydzenia. Iskrę żalu, próbującą znaleźć pomiędzy nimi choć skrawek przestrzeni, zdusił w zarodku. Już niedługo, ty sukinsynu. Już niedługo.